Elowina, to ja, Spike, a to Bartłomiej i Krasnoludek. Siema. Witamy w najnowszym sezonie, na sezonie ósmym, a to Pax. Elo. <laughs> Siema. A to Bartłomiej, siema, a to Bronisław. No Elowina, dajcie łapki w górę i subika z dzwoneczkiem. I poznajcie nowego gościa. Elowina, to ja, Niebieski Miś oraz z Leonem. Siema, dajcie łapki w górę i dużo wyświetleń i łapki w górę. A to Golden Oliwierem. Elo, dajcie łapki w górę i suba z dzwoneczkiem. I dużo wyświetleń. I dużo wyświetleń. I pijamy po 50 subskrypcji, bo już od kwietnia wbijamy. Jeśli będzie 50 subskrypcji na kanale Bonnie G, to Bonnie GG robi piosenkę z gangu świeżaków, a to Oliwier. Elowina, dajcie łapki w górę. Oraz Red, przywitaj się. Siemaneczko. Siemaneczko, to ja, Red. Zostawcie łapkę w górę i suba dzwoneczkiem. I tu też jest z nami szkielet. Zostawcie łapkę w górę i subika z dzwoneczkiem. My się widzimy najnowszym odcinkiem z sezonu 8 z gangu świeżaków. Lecimy. Tymczasem Sabina się spotyka z Bartoszem. No cześć, Sabina. No hej, jak tam u ciebie? Słyszałem, że ty już dobry już jesteś. Tak. Po tej akcji, którą ja dostałem... Po tej akcji, którą ja dostałem u Brebla i się zrobiłem dobry. No super, że już naprawiłem się. Naprawiłem się już. Wiesz o tym? Oczywiście, Bartosz. O, Basia idzie! Basia idzie! Co? Bartosz! Bartosz? Uważaj, bo cię zarazi coś! Nie, on już dobry jest! Basia, ty nie słyszałaś w ogóle? Basia! Przecież ja jestem dobry już! Przecież dobry już jestem! Bartosz! Jakim cudem? Ja widziałam, że w telewizji! No i jakim cudem dostałeś tą moc u Brebry, miałeś zginąć? Basia, posłuchaj mnie! Potem jeśli ja dostałem tego u Breble i mnie rzucił i Krzysztof mnie tym rzucił i teraz się dobry się zrobiłem. Potem jeśli pożar się pojawił się i straciłem moc. I straciłem moc. No i niestety muszę troszeczkę potrenować. Właśnie na bokserów ćwiczę. Tu, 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 tu. No właśnie, on trenuje na bokserków. No to jak? No to daj mi znać, no to napisz mi SMS-a. Napiszę ci SMS-a, jeśli bardzo będzie miał moc. <sighs> Dobra, właśnie już jestem umówiona. Jestem właśnie już umówiona. No to pa. Pa, Sabina. No to pa.
Super, Bartosz! Bartosz, jeszcze ci zostały 5 razy i już koniec. Okej, cyk, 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 cyk. I jeszcze chciałam na dodatku dać, że muszę zrobić oraz 600. Dobra, no to robię. Cyk, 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 cyk.
6.5 hours later.
Po! Okej. Dobra. Teraz idziemy na dwór. Teraz. Blow power! Piu! Jest! Udało mi się! I o wiele dokładniej. Okej. Tymczasem Byczek oraz Kostek będą grać w konsolę. Okej. Gramy? Oczywiście możemy pograć. Jeśli Bartosz teraz jest dobry i będziemy mieli super elegancko. Dobra. O, grajmy. Okej, to gramy. Lecimy. Okej. Byczek, tutaj? Tak. Lecimy? Okej. Uuu, co tu się dzieje?
Awesome! Cover me.
Jak to poszło?
Help me! Help me! Nice.
Jak poszło?
What is that? What the is that?
Tylko Mortisy tu są. Dokładnie. Uhuhu. Lecą dalej. Lecą dalej. Ile gwiazdów gwiazdki mają?
Mr. Bat wants to play.
Ło, zginął.
Come at me, bro. You mad? You mad? Come at me, bro.
Krzyczy ten Spike. Dokładnie. <laughs> Jak się uszkodzi? <laughs> Jakie to śmieszne. Dokładnie. Prawda, byczek? O, jak zostali? Uuu,
Don't mess with me.
Kolet! Uuu! Jak... Bo ją zabił! Jak to poszło? What? What? Dobra. Dobra. Dobra, oglądamy dalej. Dobra, no to ja coś przyniosę. Na chwilę przerwij. Dobra. Przerwałem. No to idziemy? Idziemy? Dobra, no to idziemy. Weźmiemy coś. Jestem wiśniaka! I będzie pochwalone! I będzie, jestem wiśniaka teraz! Nie rozpoznają mojego imiona! <laughs> Ciekawe, gdzie jest mój najlepszy przyjaciel D4X Łobos! <laughs> Co to jest? O! Co to ma być? To chyba nie Oculus Mike! Co to jest za znowu? Nie wiem. O ja, zobaczcie sami! Tutaj jak to jest ten sam. <laughs> No ja nie wiem, co tutaj jest. Co tutaj ma załadowanego? Chyba tutaj ma jakąś roślinę dziewczynową. <laughs> Tam, tam, tam. O! Siema, Dorian! Dorian, siema! Co wy potrzebujecie? Pomocy! Jakaś wiśnia chce zniszczyć! Chce zniszczyć Warszawę! Ja się nie zgadzam! Ja to jestem prezydentem! Ewakuacja! Ała! Nie lubię tego! Ja nie lubię! O nie! Szybko! Trzeba tamtą stronę iść! Szybko! No nie! Szybko! <laughs> Ale szybko trzeba uciekać! Ale gdzie my się ewakuujemy? Do Wrocławia się ewakuujemy! Ewakuacja! Szybko! Trzeba jechać! Narada, narada! Jaka narada? Co ty mówisz? Co się dzieje? Co się dzieje? Co się stało? Co się stało? Wiśniaka, jakaś wiśniaka chce zniszczyć Warszawę. Chce zniszczyć Warszawę. Co? No nie. No nie. Weźcie niezbędne rzeczy i jedziemy do innego miasta. Ale do którego? Do Wrocławia. Dobra, idziemy się pakować. Okej, okej. Okej, ja też.
Okej, ja też mam. Okej, my idziemy szybko do samochodu, idziemy. Okej, idziemy. Okej. Okej, szybko siadamy. Okej, ja też siadam. Chłopacy, poczekajmy na resztę. Gdzie ty idziesz? Właśnie Konrad też idzie tam powiedzieć. Właśnie Konrad też tam idzie. Kiedy idziesz? Do głównego mikrofona i powiedzieć, że trzeba się ewakuować się. Dobra, no to ja też idę. Dobra, już jestem. Drogie, drogie świeżaki, niestety musimy się ewakuować się od Warszawy, naszego ładnego miasta. Musimy niestety, musimy. A co my mamy? Uciekać? Uciekać? Ja nie wierzę, trzeba uciekać. No niestety trzeba się ewakuować. Ty, możemy go pokonać z Wojtkiem. Fajniaki, wy nie dacie rady. Dam radę. Z Wojtkiem. Nie damy rady. Trzeba ewakuować się. To szybko. Szybko. Dobra, siadamy. Okej. Ewakuacja! Ewakuacja! Właśnie ci już o tym powiedziałem. Krzysiu, słyszałeś alarm? Tak, tato, słyszałem. Opuszczamy Warszawę. No okej, no trzeba uciekać szybko. Spakowali zabawki? Zabawki spakowane, mam wszystkie, szybko masz. Dobra, ja ci szybko, że ucieka. Szybko! Niestety, trzeba, no właśnie. Niestety, teraz opuszczamy Warszawę. Niestety, opuszczamy Warszawę. 6 godzin później. Jesteśmy gdzieś indziej. Resztę siedzą, a niektórzy zaparkowani parkingiem są. No i się na razie przeprowadzamy się do Wrocławia, a za tydzień wrócimy. Ale po co mamy jechać do Wrocławia? Gosia, Wiśniak K chce zniszczyć Warszawę. Ja nie chcę, żeby też Wrocławia też zniszczyli. Niestety. Jeśli wam się podobał odcinek, zostawcie łapkę w górę i suba z dzwoneczkiem. A my się widzimy w następnym odcinku. Pa, pa, pa. Pa, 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 pa. Pa, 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 pa. Pa, pa.